Siemano widzowie.
Siemano, z tej strony Kapi.
No dawaj Kapix! Kurde, teraz nie było widać.
Technologia. Dobra, teraz robimy tutaj dribbling.
No znowu nie nagrałem strzału. Ja przybliżam.
Teraz robimy wolny.
W końcu Kapix strzeliłeś! Dobra, chodź, zamiana teraz. Teraz ja będę strzelać, widzowie.
Dobra, dalej. Teraz Oliwer drybluje. Hej, widzowie. Pokaż twarz. Dobra, nieważne. O. Kamera jest ciągle skupiona na piłce. Dobra.
Dać, nagrywam.
Okej.
Ale dlaczego nie zrobisz slalomu? O co? Ty bandyto! Sorki, przeszkodziłem ci trochę. Halo, kiedy będzie?
Slalom i trafiam od razu w bramkę. Kurde!
Aha.
Już.
No dobra.
Dobra, dobra. Lekkie spóźnienie. Rozwalisz tą bramkę. No to możemy wziąć stolik. A masz tu podtrzymywacz? Jamin Jamol! Jak wczoraj. Trafił w słupek i nie trafił. Dobra.
Ale kurwa.
Lajka! Pa, pa, widzowie!